Dzień dobry, jesteśmy dzisiaj z Patrycją, Zolą oraz Amelią, które są z Zespołu Szkół Ekonomicznych i reprezentują dwa projekty w ramach Olimpiady Zwolnieni z Teorii. Patrycjo, o czym jest Wasz projekt?
Nasz projekt głównie jest o stresie i o atakach paniki wśród, wśród młodzieży.
A Wasz projekt?
No, jest to projekt, który e, działa między innymi e, antynarkotykowo, bo jak wiemy, jest to dość taki popularny problem u nas w społeczeństwie i jakby chcemy wyciągnąć tą pomocną dłoń do ludzi, którzy mają jakiś problem.
I przejdziemy sobie, najpierw zaczniemy ogólnie o Twoim projekcie, Patrycjo, ponieważ w, pier- w pierwszej kolejności o nim się dowiedziałem.
Mhm.
Na co przede wszystkim chcecie zwrócić uwagę młodzieży? Dlaczego stres, dlaczego ataki paniki? Co Was do tego skłoniło, co Was do tego zainspirowało w jakiś sposób?
No, y, ogólnie jako grupa uważamy, że to jest bardzo poważny problem wśród młodzieży i ogólnie osób tak y, na poziomie szkoły średniej i studiów. Y, chcemy zwrócić uwagę na to, jak bardzo stres niszczy nas, niszczy nas psychicznie, niszczy nas fizycznie. I też o tych atakach paniki chcieliśmy opowiedzieć, jakie one są, jak się obawia- objawiają i jakby jak pomóc osobie, która je przechodzi.
Mówiąc o stresie, mamy tak naprawdę na myśli też okres pandemii. Wy jesteście rocznikami, które bardzo mocno ucierpiały w zasadzie na pandemii. I co chcecie właśnie tym pokazać, mówiąc o tym stresie? Jakie macie na tym, jakie macie pomysły na to?
No, mamy pomysł na to, żeby przeprowadzić na przykład warsztaty i pokazać młodzieży, że możemy sobie z tym radzić bez problemu i no i chcemy pokazać właśnie, jak można sobie z tym wszystkim poradzić. Nawet jeśli nie chcemy pomocy jakichś psychologów albo pedagogów, tylko sam ze sobą, chociaż to też może być trudne.
Wiele osób właśnie wstydzi się iść po pomoc do psychologa, czy nawet do psychiatry, czy innego pedagoga, więc w jaki sposób każdy z nas może samemu sobie z tym poradzić? Jakie są na to sposoby?
Jeśli chodzi o po prostu działanie stresu, możemy zacząć pisać. Jeśli się stresujemy, jeśli wiemy, że przechodzimy taki epizod stresu, możemy zacząć wszystkie nasze emocje wypisywać na kartce, jako taki może list do siebie, albo po prostu wylanie swoich emocji na papier, bo to bardzo często pomaga, chociaż ludzie rzadko chcą to robić, bo może im być trudno swoje emocje nazwać. Poza tym ćwiczenia oddechowe też są bardzo pomocne w takich sprawach, no i ogólnie trzeba sobie z tym poradzić.
A czym się objawia stres, tak przede wszystkim u Was, u młodzieży, i jakie sytuacje są dla Was stresujące?
Stres najczęściej objawia się tym, że y, na przykład występują duszności, brakuje nam po prostu tchu, y, może wystąpić też drżenie rąk, drżenie całego ciała, mogą też wystąpić bóle brzucha, aczkolwiek też brak apetytu lub zwiększony apetyt. Po prostu nie chce nam się jeść, bądź chce nam się jeszcze bardziej jeść, przez to albo chudniemy bardzo dużo w niektórych momentach, albo bardzo dużo y, tyjemy.
Dla Was, dla młodzieży, jak wygląda ten stres taki jako przyczyna? Co jest przyczyną tego stresu u Was?
Najczęściej mogą być to oczywiście sytuacje rodzinne, sytuacje w domu, w których najczęściej wstydzimy się powiedzieć komuś obcemu. Mogą być to sprawy po prostu szkolne, no, jakiś sprawdzian, cokolwiek, albo sytuacje z koleżankami, kolegami, po prostu, nie wiem, na przykład dręczenie też może bardzo na nas wpłynąć.
A co Ciebie tak najbardziej stresuje, tak prywatnie, tak jeśli chodzi właśnie o samą Ciebie?
Mnie ogólnie bardzo dużo rzeczy stresuje i też właśnie dlatego chciałam ten projekt rozwinąć i żeby pomóc osobom w moim wieku, które też przechodzą to, co ja. Najczęściej stresują mnie sprawy między, międzyludzkie po prostu z kolegami, koleżankami, ale także tam w związku i w ogóle. I to jest moim zdaniem takie właśnie najbardziej, które mnie dotyka.
A jeśli chodzi o współpracę na przykład z psychologami i pedagogami, jak Wy to planujecie zrobić? Czy planujecie to zrobić, żeby z nimi współpracować? Czy te warsztaty też właśnie będą prowadzone przez jakichś psychologów?
Bardzo nam pomaga pedagog szkolny, pani Dorota Andrzejewska. Jest z nami tak bardziej właśnie mentalnie i próbuje nam też w tym wszystkim pomóc. I mamy, mamy właśnie w planach z nią porozmawiać, żeby ona nam wyjaśniła, jak to też wszystko się opiera i też z psychologiem szkolnym.
Przechodzimy teraz do Oli oraz do Amelki. Wasz projekt dotyczy, tak, tak naprawdę jest to kampania antynarkotykowa przeciwdziałaniu narkomanii. Dlaczego w zasadzie narkomania? W końcu w społeczeństwie mówi się bardzo często o tym, dzieci nie bierzcie narkotyków, bo zmiecie was z planszy. Te, jak to się stało, że wpadłyście na ten pomysł?
Sądzę, że dużo też właśnie prywatnych spraw na to y, zadziałało, że prowadzimy ten projekt. Y, pomyśleliśmy, że zbierzemy się w grupę i poruszymy bardzo ważny temat w tych czasach, bo jakby nie patrzeć, teraz temat narkotyków, narkomanii jest powszechny. Dużo właśnie dzieci, młodzieży bierze, zażywa narkotyki, ale też starsze osoby. E, dlatego stwierdziliśmy, że trzeba po prostu wziąć się za dość ważny temat. Dlatego stwierdziliśmy, że trzeba po prostu poprowadzić ten temat.
I też przede wszystkim, tak jak dużo osób widziało na mieście, typu, nie wiem, są jakieś osoby, które dziwnie się zachowują i tak dalej i słyszymy różne komentarze na temat tego, kurczę, jak ten pan się zachowuje, Co on sobą reprezentuje i tak dalej. I to też jakby, to nie jest, człowiek nie powinien oceniać człowieka w ten sposób, bo nie zna jego historii, nie wie, w jaki sposób wpadł i też właśnie fajnie nasze projekty razem jakby działają i się uzupełniają, dlatego że ten stres jest również powiązany z narkotykami i uważamy właśnie, że te dwa projekty są bardzo potrzebne teraz w tym momencie. Też tak jak po rozmowie z naszą Sorką Król e, słyszeliśmy, że u nas w szkole jest bardzo jakby nasilniony temat odnośnie stresu i to wszystko jakby ze sobą działa, to wszystko się łączy ze sobą, więc yy, tak jak nam to powiedziała Sorka, działajcie, bo już trzeba zacząć po prostu.
Właśnie panuje takie bardzo mylne wrażenie wśród wielu osób dorosłych, że czym wy jako dzieciaki możecie się stresować, wy macie tak naprawdę tylko jedno zadanie, wy macie się uczyć i być grzeczni w domach, a prawda jest całkowicie inna. Przed wami jest mnóstwo stresowych sytuacji, właśnie relacje ze znajomymi, też nauka jest dla was czasami stresująca, no bo chcecie wypaść jak najlepiej, ale także wasze prywatne sprawy są dla was stresujące i dlatego pojawia się chyba coraz częściej w ramach szukania rozwiązania na ten stres chęć spróbowania jakiegoś narkotyku, tak? Czy może wy się spotkałyście z czymś takim wśród znanych wam jakoś osób, że próbowały już jednak tych nielegalnych substancji?
Tak.
No to wiadomo, tak.
No,
Też się słyszało dużo rzeczy właśnie e, od, nie wiem, od tam rówieśników, że kurczę, spróbowałem, nie wiesz co widziałem, coś tam, że e, drzewa wokół, drzewa wokół mnie zaczęły rozmawiać i tak dalej, nie wiedziałem gdzie mam iść, po prostu tragedia, nic nie widziałem, a to nie jest wcale takie rozwiązanie, żeby utłumić y, wszystkie nasze emocje, bo to jest tylko na chwilę. A gdzie to zaprowadzi kogoś, to też jakby nie wiadomo.
Mhm. A kiedy już słyszycie od znajomych, że spróbowali, jakie to są najczęściej narkotyki? To się zaczyna właśnie, tak jak często się mówi, niewinnie, że zapaliłem blanta, spróbowałem marihuany, czy od razu niektórzy już idą, mówiąc kolokwialnie, grubo i sięgają po coś naprawdę twardego.
po twardsze narkotyki zdecydowanie więcej osób teraz sięga, bo jak nie ukrywajmy, w czasach nawet jeśli chodzimy do szkoły i tak dalej, często musimy siedzieć po nocach, żeby się uczyć, nawet nie w cudzysłowie, bo trzeba. I dużo osób po prostu sięga na przykład po amfetaminę, kokainę, żeby po prostu się pobudzić, bo to pobudza nasz, nasz, nasz organizm i powoduje, że po prostu jesteśmy niby jak nowonarodzeni, lecz skutki później są fatalne i jesteśmy strasznie otumanieni, po prostu nie wiemy, co się dzieje. Przez tydzień tak na dobrą sprawę czujemy skutki jednego wzięcia.
Policji może się to przyda.
Skąd oni biorą te narkotyki?
Tak na dobrą sprawę we Włocławku można na pierwszej lepszej, lepszej uliczce wziąć.
Wszędzie.
Teraz y, narkotyki są... Tego nie widać, w sensie dla ludzi, którzy nie chcą nawet mieć z tym nic wspólnego, tego nie widzą, ale tak na dobrą sprawę narkotyki teraz są ogólnodostępne praktycznie jak alkohol, tylko po prostu trzeba zagadać do dobrej osoby. Dlatego też chcemy przestrzegać młodzież, żeby po prostu nie sięgać po narkotyki z ulicy.
Mhm.
I tak ze wszystkich źródeł.
Właśnie, jak teraz ostrzec właśnie waszych znajomych, waszych przyjaciół, e, innych rówieśników z innych szkół, żeby nie brali narkotyków. Okej, wszędzie są lekcje, wszędzie są akcje, nie bierzcie, bo to jest złe, bo to was zmiecie z planszy, ale jak skutecznie e, to zrobić, żeby dzieciaki właśnie nie brały narkotyków?
No też przede wszystkim trzeba ich zrozumieć. Trzeba jakby ich wysłuchać, e, jeśli rzeczywiście na przykład powie nam jakaś dana osoba, nam zaufa, powie tak, spróbowałem, to można zawsze spytać dlaczego, czemu tak było, co cię do tego skłoniło, e, albo na przykład, nie wiem, też może się pojawić myśl, a może spróbuję, ale dlaczego może spróbujesz? To jest ważne y, i ważne jest właśnie zrozumienie drugiego człowieka, bo jeśli ktoś nam, nie wiem, ktoś nam coś powie, zwierzy się nam, że y, wziąłem, bo, bo coś, a my powiemy, no to źle, że wziąłeś, czy coś. To jest tak samo jak powie się każdej danej uzależnionej osobie, są różne uzależnienia. I nie wiem, powie się, jeśli chcesz z tego wyjść, to nie bierz. No to, to nie pomoże. To jest jakby, nie, to, to w ten sposób nawet nie działa. Po prostu, żeby dana osoba e, jakby skłoniła się do tego, żeby tego nie brać, żeby nie sięgać po to w żadnym wypadku, to trzeba przede wszystkim ją zrozumieć i porozmawiać tak szczerze, no i ją wysłuchać.
Jakie wydarzenia planujecie w ramach swoich projektów? Może najpierw Patrycja.
Na początek sam, w najbliższym czasie mamy zaplanowane warsztaty w naszej szkole w ekonomiku dla klas pierwszych. Będą to, będzie to jeden dzień, będą to tylko dwie godziny, aczkolwiek będziemy się zmieniać jakby. Najpierw mo, moja grupa będzie miała dwie klasy, a oni będą mieli trzy klasy, no i potem się zmienimy i będziemy swoje warsztaty w, tych czasach, w tym czasie robić po prostu. A potem mamy w planach pójście do podstawówek.
A wy?
Mamy w planach wyjść na teren, tak samo najpierw mamy właśnie u nas w szkole, chcemy poprowadzić warsztaty i wykłady, a później chcemy wyjść w teren do innych szkół.
Co byście powiedziały waszym znajomym, którzy borykają się właśnie ze stresującymi sytuacjami, jak mogą szukać tej pomocy?
Najpierw powinni porozmawiać oczywiście z rodzicami, jednakże nie zawsze możemy polegać na naszych rodzicach w takich sprawach, bo właśnie powiedzą, że a, ale ty nie masz problemów, o co ci chodzi. Więc zawsze jest też ten pedagog szkolny, może nie wszyscy też chcą tam iść, bo no bo to szkoła i w ogóle. Ale czasami moim zdaniem warto się nawet na tą jedną godzinę przejść, porozmawiać, wyżalić się osobie, która jest tak naprawdę dla nas obca i nas nie oceni po prostu.
Mhm.
Albo też poszukać tej pomocy dalej, jakiś, jakaś, u jakiegoś psychologa.
Właśnie, a czy wy jako osoby młode, jako młodzież, wy ufacie swoim rodzicom, swoim pedagogom właśnie w takich kwestiach, że mam stresujący czas, przytłacza mnie nauka, nie dogaduję się ze znajomymi, wy ufacie mówiąc o tych, takich rzeczach, czy jednak unikacie tego, bo jest to, bo najczęściej rodzice bagatelizują takie sprawy, że o, dziecko w moim wieku to było inaczej.
Ja osobiście mam tak, że ufam moim rodzicom i sporo rzeczy im mówię. Właśnie takie, mówię, sytuacje stresujące to o dużej ilości, no nie, o, o większości, o prawie wszystkim wiedzą, bo jakieś tam sytuacje, w których wiem, że sobie poradzę, właśnie szkoła czy coś, to najczęściej też radzę sobie sama.
Hmm?
Ale aczkolwiek jakieś takie sytuacje bardziej wybiegające poza tą skalę stresu, że jest jeszcze gorzej, to już mówię.
Czy myślałyście o tym, że edukacja na temat stresu nie tylko powinna być skierowana do waszych rówieśników, ale także do dorosłych, żeby im pokazać, czym to się objawia?
Tak, oczywiście, że tak, ponieważ moim zdaniem osoby dorosłe rzadko o takich rzeczach mówią. Dla nich to jest trochę taki ta- temat tabu. Uważam, że to nic takiego poważnego nie jest. Ale moim zdaniem powinno się o tym bardzo dużo rozmawiać, bo um, tym bardziej jakby osoby dorosłe powinny mieć tą świadomość, że my mamy swoje problemy i czasami nie chcemy o nich rozmawiać, bo wiemy, że oni tego nie zrozumią. I powinni o tym też wiedzieć, że powinni nam tłumaczyć różne rzeczy i powinni z nami normalnie mówić, porozmawiać.
A u was, dziewczyny, jak to wygląda? Czy mm, jeśli chodzi właśnie teraz o kwestię narkomanii wśród waszych znajomych, to ten problem leży w... W czym on dokładnie leży? On leży w was jako młodzieży, która jest zbyt ciekawska, czy to leży w dorosłych, którzy za dużo od was wymagają?
Bym powiedziała, że tak pół na pół, szczerze. Bo y, wiadomo, że młodość ma swoje prawa i jakby y, kto ogląda Better Call Saul wie, że y, w początkowej scenie powiedział coś w stylu: gdyby mnie kazano w wieku dziewiętnastu lat, to... i coś tam dalej powiedział, już nawet nie pamiętam. No to wiadomo, to jakby pokazuje, że nasza młodość jest jakby w cudzysłowie głupia i e, Mamy prawo na jakieś tam swoje błędy i tak dalej i wiadomo, że e, zakazany owoc ala smakuje najbardziej, ale to też e, jest jakby, mogę powiedzieć, trochę wina dorosłych, bo no mówię, stres też przede wszystkim, jakieś, nie wiem, sytuacje rodzinne też bardzo wpływają na to, że człowiek myśli, kurczę, zrobię to i to, na przykład zwrócę na siebie uwagę tym, że to zrobię, czy coś w tym stylu, albo no też na przykład w rówieśnikach, w osobach młodych jest bardzo duży problem, bo ej, ty nie spróbujesz, to jesteś taki i taki, nie jesteś odważny, nie zrobisz tego, jesteś gorszy, czy coś w tym stylu. I właśnie to jest ten taki e, nacisk wszystkich wokół i później, nie wiem, ktoś się czuje taki gorszy, e, odsunięty.
Gdzie tu znaleźć kompromis w tym wszystkim?
Warto rozmawiać o tym. Warto rozmawiać o tym, że na przykład ktoś z rówieśników powiedział nam, ej, spróbuj tego, powiedzieć o tym komuś, po prostu podzielić się swoimi myślami na ten temat, jak się czujemy z tym. Jeśli nie chcemy, to staramy się mówić nie, bo to, że nie weźmiemy czegoś, nie stawia nas, nie, nie, nie stawia nas w takim świetle, że jesteśmy gorsi. Wręcz po prostu dajemy sobie radę z tym takim właśnie zaciekawieniem i warto po prostu czasem powiedzieć nie, bo możemy wpaść w uzależnienie, a z uzależnień bardzo ciężko wyjść, szczególnie jeszcze z takich.
I też jeśli ja mogę to powiedzieć, to warto jakby, wiadomo, że nie zawsze działa się w sposób trzeźwy, taki, że trzeźwość umysłu i tak dalej, ale warto jakby uspokoić się na sekundę, spróbować właśnie znaleźć ten taki złoty środek i na przykład w danym momencie się zatrzymać w swojej głowie, odsunąć te wszystkie takie zbędne myśli, typu, nie wiem, ktoś mówi, że jesteś taki albo taki, to znaleźć jakby, a co jeśli to wezmę, to jaka będzie tego konsekwencja. Co na przykład, nie wiem, co jeśli się rodzice dowiedzą, co pomyślą na przykład na ten temat, chociaż to też zawsze, to też nie jest dobre to, co na przykład mogą powiedzieć nam rodzice, że no też jakby mogą nas ocenić czasem, ale to wiadomo, to każdy jakby indywidualnie. Ale e, jeśli chodzi właśnie o to, to warto jakby się zatrzymać, przemyśleć jakieś dane konsekwencje, e, uspokoić przede wszystkim swój umysł i jakby wywnioskować sobie, znaleźć ten taki złoty środek i pomyśleć, okej, jeśli będzie tak i tak, to jakby to nie jest dla mnie dobre i rzeczywiście warto mi powiedzieć to nie.
Dziewczyny, bardzo Wam dziękuję.
Również dziękujemy.
Bardzo rzeczowo, bardzo na temat opowiadałyście.
Dziękuję.
Zachęcamy do śledzenia projektów Projektu
Jesteś silniejszy niż głos w Twojej głowie.
i projekt.
becleanbro.
Linki do nich znajdziecie w tym, pod tym materiałem wideo, a także znajdziecie je na Facebooku. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję. Trzymajcie
Również dziękujemy.
Dziękujemy.
się, dobrego odpoczynku.
Dziękujemy i
Dziękujemy.
Dziękujemy wzajemnie.
wzajemnie.